Witamy Państwa z paryskiego Parc des Princes. Pogoda jest idealna do gry w piłkę nożną. Wita Państwa Dariusz Szpakowski, a wraz ze mną to spotkanie komentować będzie Jacek Laskowski.
Dzień dobry.
Obejrzymy dzisiaj mecz towarzyski reprezentacji narodowych.
Rewanż gramy.
To dobra okazja do przetestowania taktyki przed meczami o stawkę, więc możemy być dzisiaj świadkami nieszablonowych rozwiązań. Zapowiada się bardzo interesująca gra.
Bardzo jestem ciekaw.
Bum, szakalaka!
Thorgan Hazard.
Ugi bugi!
Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie.
Czy to już jeden zero dla Bajbisia jest?
No a potem stadiony świata. Co za wykończenie z woleja, co za strzał.
Rafał! Do boju, do boju. Będzie co wnukom pokazywać, jak żonę w FIFA jadę.
Paul Pogba.
Wiem, że nie chcę się już dłużej bać.
Pogba cały czas utrzymuje się przy piłce. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska.
Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam.
I Belgowie atakują skrzydłem, mają tam dużo swobody.
Jestem wolny, już mnie porwał.
No nie, nie wierzę.
Wow, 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 wow.
Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę sam.
Lukaku!
Dziękuję! Dzie, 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 dziękuję.
Tak, to jest bramka!
Najlepszy dowód, że kiedy stracisz piłkę, warto od razu doskoczyć do rywala.
No daję ci, bo szkoda, no.
Cała drużyna skutecznie uniemożliwiła rozpoczęcie kontrataku, odzyskała posiadanie i zakończyła to wszystko celnym strzałem.
Jo, dajesz. Dajesz, dajesz, a dajesz. Dajesz.
Zobaczmy raz jeszcze, bo rzeczywiście jest na co popatrzeć.
Sto mil olsztyn.
Ładne wykończenie, ale przede wszystkim powinniśmy docenić to, jak usiedli na rywalu. Gdyby nie...
Oj, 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 oj.
To jest interwencja z faulem. Może poskutkować żółtą kartką. No nie takiego początku spodziewaliśmy się. Już pierwsza żółta kartka.
Oj, oj, oj.
Arbiter, jak widać, bardzo szybko temperuje brutalne zachowanie piłkarzy.
Ale świetnie zablokował.
O, ty mi tu nie mówisz, że tu grasz.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
You gotta feel over. Co?
Romelu Lukaku atakuje reprezentacja Belgii.
Walking in the money that I had Spa...
Eden Hazard szukał rywala w swoim stylu.
Eee! No ty, no!
Strata w ataku.
No, no!
Rabiot. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki.
Graj fair play.
Lukaku. Stracili piłkę.
No Rafał!
No nic nie było!
Mbappé. Antoine Griezmann.
No!
Udana próba rozciągnięcia gry. Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Świetne teraz zagranie. Nie ma dośrodkowania. Dobra interwencja.
No ja pierdzielę. Ale cię bawię z tobą, dałem ci teraz. A, a, zatka, zatkało kakao.
Tracą teraz piłkę.
O, minimalnie na spalonym, no ale spalony.
A, spalony. Spadaj z tą kartką.
Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny. Nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
You gotta feel your heart. You gotta see your heart.
Przy piłce Hernandez.
You gotta see.
Antoine Griezmann. To może być bramka kontaktowa.
Czyżby, czyżby?
I wyłapał tę piłkę.
Uuu.
Mertens.
Czuję satysfakcję z tamtego meczu.
Sporo miejsca na skrzydle.
Świat się nie kończy na jednym meczu. I dubu siugurugu!
Zagranie do Lukaku. Piłka nadal w grze, nie ma bramki.
Poprzeczka! Tak jest!
Uderzyła w poprzeczkę.
Standardowo, tradycyjnie, jak mnie mój kolega Grzegorz nauczył.
Nie miał szczęścia strzelec, choć niewiele zabrakło. Już wydawało się, że to będzie gol, ale jednak nie teraz.
A Boże. Ja to Grzegorz mnie nauczył akurat.
Czy będzie trafienie kontaktowe?
Oto! Pś. To psia jucha. Jopa!
Słyszymy, że wzburzenie trybun utrzymuje się. Fani są niepogodzeni. Ich zdaniem tam była ewidentna jedenastka.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Arbiter słusznie nie przerywa gry. Przywilej korzyści przy piłce wciąż Francuzi.
Spalony!
Mbappé z piłką. Aj, gdyby uderzył nieco niżej, mogłaby być bramka, a tak pudło.
Niełatwo jest zmieścić piłkę głową pod poprzeczką. Szkoda, nie zabrakło wiele.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o tym faulu.
Był Kevin sam w domu, teraz jest Kevin De Bruyne.
Tak, i ta żółta kartka jest jak najbardziej zasłużona.
De Bruyne traci piłkę. Giroud. Dobre podanie minęło linię obrony.
Ha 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 ha!
Mbappé przed szansą. Ależ to zepsuł, ta piłka powinna trafić do siatki, a nie w ręce bramkarza.
Tak, z takiej odległości to właściwie trzeba trafić prosto w golkipera, żeby nie zdobyć bramki.
Ługi bugi spalony.
Mertens spalony. No i proszę, udało się odebrać piłkę.
Łoto psia jucha. O ty! Się nauczyła, zobacz ty.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
O, o, helikopter! Helikopter, io, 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 io. O, a ty to umiesz, o.
Dobrze, nic nie było.
No nic nie było, masz rację.
Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Ależ go tam dostrzegł.
Za wcześnie ruszył do podania, spalony. Uraz nie wygląda groźnie, a mimo to szykuje się do zmiany.
Możliwe, że nie mają pewności i wolą nie ryzykować. To wytrzymały zawodnik, więc jeśli schodzi z boiska, coś musi być na rzecz.
Francuzi w ataku.
Pani Kołodziejowa, wyszła pani z formy jak nasza reprezentacja.
No, bardzo ładnie przeciął to podanie. No i mamy koniec pierwszej połowy międzynarodowego meczu.
A, bo ty tylko umiesz grać dobrymi, nie? Sami państwo widzicie, co tu się dzieje.
Wznawiamy grę po przerwie przy piłce Belgowie.
dwa zero po meczu już. Ja już mówię to po meczu. Tu już się nic nie ożywi.
Rabiot
Żadnych scen drastycznych nie będzie.
i Pogba z piłką.
Tu już się nic nie zmieni w tym meczu. Można iść do spać.
Zablokował dośrodkowanie.
Łoty!
Piłka wybita z pola karnego. Po przejęciu może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Spalony! Ha! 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 Nie było, nie było spalonego.
Ładnie teraz bramkarz odebrał piłkę. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Znakomicie to przechwycił na połowie przeciwnika. Thorgan Hazard. Prostopadle za linię obrony.
Trzy! O to psia jucha.
Lloris odbija, piłka w boisku. Tracą teraz piłkę. Eden Hazard. Hazard!
Aj!
Ależ interwencja Llorisa!
Aj, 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 aj.
Idealnie to wybronił.
Kevin De Bruyne z narożnika w pole karne. Pogba. Mają teraz trochę miejsca. No jeśli nie wrócą na czas, może to się skończyć golem.
No podajżeż w końcu.
Rzutka do Mbappé.
Ożyw, ożyw ten mecz.
Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował.
O, De Bruyne trzeba zmienić.
Kibice czują pismo nosem, że za chwilę będzie groźnie.
Co?
Wiadomo, potrzeba choćby gola, gdy ma się stratę dwóch.
Mamy strzał, czy będzie trafienie kontaktowe? No i mamy rzut wolny dla reprezentacji Belgii.
Chciałaś mnie na, na, na ten, na niewidoka zrobić, co?
Alderweireld
Jak nie patrzył.
idzie z piłką do przodu. Hazard jest adresatem tej centry.
Bubu dubu! Wow! O kur...
Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza.
Ługi bugi!
To by była piękna bramka.
O, to było śliczne.
Prostopadłe podanie, uda się je przejąć.
Ale to zdupiła!
No i bramkarz wyjaśnia sytuację.
<laughs>
Olivier Giroud. Czy celnie teraz dośrodkuje? Strata, ale trzeba pochwalić atak. No wsparli teraz bramkarza. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę. Presja na Vertonghenie, będzie niebezpiecznie. Alderweireld. I przy piłce Meunier. Kylian Mbappé ma teraz szansę.
Kilian! Kli spalony!
No może teraz.
Spalony!
Ależ teraz niewiele zabrakło. Minimalnie minął się z piłką. De Bruyne. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki?
Ej, no panie sędzio, kurde.
To może być bramka kontaktowa? Courtois na posterunku.
Wow.
Piłka dalej w grze. Thorgan Hazard. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Aj!
Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. I mamy stratę. Kante wybiega na pozycję.
Aj, brawo, żonko!
Gol! Jest piłka w siatce, brawo! Padł gol, ale bramkarz wciąż kręci głową, jakby nie mógł w to uwierzyć.
Do tej pory miał czyste konto, ale chyba zawiedli go obrońcy.
Dwa do jednego to nie jest duża przewaga. Alderweireld. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Niezła okazja do kontry. Ale świetna szansa teraz! Obronił to! Wciąż prowadzą!
W sytuacji sam na sam nie stracił głowy i zażegnał niebezpieczeństwo. Jeśli wygrają ten mecz, będzie bohaterem.
Eden Hazard szukał rywala w swoim stylu. Bardzo ważna interwencja obrony. I gol, proszę państwa!
Opłaciło się pracować w odbiorze już na połowie przeciwnika. Drużyna nie wycofała się, odzyskała piłkę, zanim obrona zdążyła się zorganizować i wykorzystała sytuację.
Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy. Zobaczymy, czy i tym razem jest trzy do jednego. Mecz powoli się kończy. Pozostało jeszcze pięć minut regulaminowego czasu gry.
Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. O tym strzale raczej będzie wolał zapomnieć. Główkował, ale spudłował.
Tak, źle podszedł pod piłkę, uderzył głową bardzo niecelnie, zupełnie zmarnował okazję.
Oj, stracił piłkę N'Golo Kante. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Pogba oddaje piłkę rywalom. Romelu Lukaku. Ależ się przedarno! Ależ teraz w sytuacji sam na sam popisał się Lloris. Kevin De Bruyne z narożnika w pole karne. Ostatecznie nic nie będzie z tego ataku. Końcowy gwizdek.
Gratuluję.